Witam serdecznie w wędkarskiej szkole portalu Marfish kropka p l Wędkarstwo i Przygoda. Do tej pory filmy w szkole portalu Marfish kropka p l Wędkarstwo i Przygoda były e, o różnej tematyce, nie było tutaj nic uporządkowanego, nic, co można było by w jakiś łatwy bardzo sposób e, odnaleźć, wyszukać mm, tematy, które są interesujące, które są e, potrzebne akurat w danym momencie wędkarzowi, internaucie, który, który szuka po prostu rozwiązań, szuka swoich, szuka nowych pomysłów. Dzisiaj postanowiłem tę szkołę uporządkować, z tym, że nie stanie się to od razu, bo dotychczasowe filmy traktowały zarówno o wędkarstwie spinningowym, karpiowym, spławikowym, gruntowym. Były tam nawet w tej szkole jeszcze filmy pokazujące techniki łowienia. Tym razem chcę pójść w kierunku takiego uporządkowania szkoły, ale w związku z tym rozpoczynam jak gdyby nowy dział w tej szkole, można by było powiedzieć nawet, że wydział, i będzie to Wydział Karpiowy Szkoły portalu Marfish kropka p l Wędkarstwo i Przygoda. Rozpoczynam ten wydział filmami poświęconymi zestawom karpiowym. Prze-, podzieliłem ten temat na takie dwa podtematy. Pierwszy temat to od krętlika do przelotki, a drugi temat od krętlika do haczyka. Pierwsze filmy od kręt-, z tego cyklu, z serii od krętlika do przelotki ukazują się równolegle z tym filmem, z tą zapowiedzią porządku w szkole Marfish kropka p l Wędkarstwo i Przygoda, z zapowiedzią utworzenia nowego działu, jak już powiedziałem, wydziału karpiowego tej szkoły. Za jakiś czas ukaże się druga część, czyli pierwsza część to, to ta dzisiejsza, obecna, to od krętlika do przelotki. Za jakiś czas, za kilka tygodni Ukaże się druga część od krętlika do haczyka, w którym pokażę wszystkie przypony karpiowe. Może nie wszystkie, ale te najważniejsze. Co chcę w tej szkole karpiowej, na tym wydziale karpiowym pokazać? Najprostsze rzeczy, najprostsze rozwiązania, rzeczy, które są niezbędne, podstawowe, takie niemalże schematyczne, szablonowe, od których to rzeczy każdy z wędkarzy będzie mógł sobie, do których to rzeczy będzie mógł sobie podokładać swoje pomysły, podokładać swoje rozwiązania. Ja pokażę tylko coś w rodzaju podstaw takiego niemalże szkicu, szkicu tego, jak powinno się zacząć, jak, co powinno się zrobić na początku, czyli takie podstawowe, naprawdę zestawy, podstawowe rzeczy, a później już kolejne wariacje z wykorzystaniem innych materiałów dostępnych na rynku. Niech już sobie każdy sam wymyśla, niech każdy sam stosuje, niech je testuje i niech się dzieli z nami, e, tworząc swoje filmy, tworząc swoje poradniki, podsyłając te poradniki e, jako odpowiedzi wideo do tego, e, co jest na przykład na moim kanale, na kanale Marfish kropka p l Wędkarstwo i Przygoda, albo na innych kanałach, innych kanałach e, innych youtuberów, na których to kanałach też są naprawdę fantastyczne e, filmy, fantastyczne poradniki, które warto obejrzeć. Ja sam się ostatnio zdziwiłem, oglądając e, jeden poradnik, że e, autor podszedł do tematu właśnie w taki sposób, o którym ja bym nawet nigdy nie pomyślał, że tak można, że tak można temat przedstawić. No ale właśnie na tym polega ta e, nasza różnica między nami, że każdy patrzy z jednego punktu, e, jeden patrzy z jednego punktu, a drugi z drugiego punktu i właśnie to jest w tym wszystkim bardzo piękne, że każdy może zastosować inne rozwiązanie, także, także dobre. Każde to rozwiązanie będzie dobre. Jeszcze raz wspominam, ja pokazuję tutaj w tej szkole portalu Marfish w całości szkoły naprawdę podstawy, podstawy, do których każdy może sobie dołączyć kolejne rzeczy, do których może powymyślać inne rozwiązania, a te podstawy po prostu tutaj będą, będą pokazywane po to, żeby każdy, kto zaczyna przygodę wędkarską, każdy, kto zaczyna na przykład karpiowanie, mógł sobie zajrzeć do tych filmików i zobaczyć poglądowo, jak się niektóre rzeczy robi, ale w taki naprawdę najprostszy sposób. Na początek zaplanowałem sobie w, na tym wydziale karpiowym pokazanie e, filmów o tematyce zestawów karpiowych, ale później także w trakcie sezonu będę pokazywał na przykład rozwiązania różnego typu, jeśli chodzi o materiały P V A, co tam jeszcze, o przyrządy do zanęcania na przykład i inne tego typu rzeczy. A z całą pewnością, bo mam bardzo wiele pytań odnośnie wolnej szpuli, z całą pewnością pokażę, jak działa mechanizm wolnej szpuli, na czym to polega. Karpiarze, którzy są z tematem obyci, zdziwiliby się, jak wiele pytań trafia do mnie właśnie o zasadę działania kołowrotka z wolną szpulą. Myślę, że ten temat trzeba będzie ludziom pokazać, bo nie każdy, nie każdy jeszcze wie, na czym polega wolna szpula, jak ona działa, do czego służy i czy faktycznie jest potrzebna? Może nie do końca. I nie wszystkim. Są ludzie, którzy bez wolnej szpuli jakoś sobie radzą i mm, wcale im ta wolna szpula nie jest potrzebna. Ale ja pokażę, na czym polega zasada e, wolnej szpuli, jak to wszystko działa, bo mm, taka jest potrzeba e, od Was, takie sygnały od Was otrzymuję, że e, niby prosta rzecz, a jednak brak gdzieś informacji e, i postaram się to w, na tym Wydziale Karpiowym Szkoły portalu Marfish kropka p l, Wędkarstwo i Przygoda, postaram się to e, uzupełnić. Zapraszam Was wszystkich do mm, oglądania tych pierwszych e, odcinków, filmów poświęconych karpiowaniu, e, poświęconych zestawom karpiowym. E, oglądajcie, komentujcie, podrzucajcie swoje pomysły, e, podrzucajcie także swoje, e, swoje filmy w odpowiedziach wideo pokazujące dokładnie tę samą tematykę. Cóż, zapraszam Was na te filmy. Myślę, że mm, spodobają się Wam. Są proste, takie krótkie, ale pokazywałem, pokazałem na nich, na nich bardzo dużo rozwiązań, bardzo dużo takich szczegółów, o których czasami ludzie, którzy rozpoczynają karpiowanie, nie mają pojęcia, to znaczy może nie tyle, mają świadomość tego, że takie rozwiązanie istnieje, natomiast nie mają możliwości zapoznania się z rozwiązaniem jakiegoś problemu. Tutaj w szkole portalu Marfish kropka p l, Wędkarstwo i Przygoda, na tym Wydziale Karpiowym, te takie podstawowe, najprostsze rzeczy będą pokazywane i myślę, że w ciągu tego roku pokazanych będzie jeszcze bardzo dużo ciekawych karpiowych rzeczy.
To może tyle. Aha, jeszcze powiem tak, że wszystkie filmy na tym wydziale karpiowym będę umieszczał w taki sposób, że będą one podzielone na odcinki, takie drobne kawałeczki, dziesięcio-, kilkunastominutowe, pokazujące na przykład jeden temat. No powiedzmy sobie tak dla przykładu zestaw helikopterowy, czy jakiś inny, na przykład zestaw samozacinający. To będą podzielone filmy takie w krótkich odcinkach, a całość, taką ogólną tematykę później złączę w jeden duży film, żeby każdy, kto będzie chciał, kto będzie miał taką ochotę, żeby mógł sobie cały ten materiał za jednym razem, bez szukania, bez e, surfowania po internecie odnaleźć i obejrzeć. To może tyle, jeśli chodzi o wstęp do e, nowego działu szkoły portalu Marfish kropka p l, wędkarstwo i przygoda działu karpiowego. Dzięki, zapraszam do obejrzenia filmów. Hej!